Daw. W dzisiejszym odcinku będziemy odkrywać sekrety. Tak, sekrety. Chyba widzicie, że mi się zacięło. Aha, wywaliło mnie z Robloxa. No to trzeba od nowa, no. Co zrobisz? Ale w tym momencie, jeśli chcesz kolejny taki film z sekretami, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Wtedy dzwonisz, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz lecimy. Włącza mi się, zacina, wszystko się laguje, Boże, nie, nie, nie wiadomo, co się dzieje. Brookhaven się... I lecimy z sekretami. Dobra, jedziemy. Tym. Znaczy ja znam te sekrety, ja wam je pokażę. No, wezmę sobie to. Dobra, jedziemy z pierwszym. Może tego chyba wiecie, do którego jadę. 5, 5. O kurwa, co się dzieje? 5, 5. Jedziemy. Boże, co ja robię? A dobra, w sumie do innego sekretu. Tutaj jak? Jedziecie do szpitala. Idziecie sobie tu i tu, tutaj. Jedziecie za to i tu jest sekret. O, coś! Że jestem za tą szafką. I tutaj naciskacie na ten kurczę przycisk. No i jesteśmy oto w takim pomieszczeniu. Teraz sobie zaraz z niego wyjdziemy. Tu to chyba było to wyjście. Nie, nie, chociaż nie wiem. Nie. Tym ostatnim to jest. Ostatnim jest.
Tu, o, tutaj wchodzicie, jak chcecie wyjść tu. Jesteście tutaj. Ja sobie po prostu idziemy sobie na domek zrespić. Pokażę wam, chyba go nikt nie zna tego sekretu. Choć nie wiem, czy on mi się uda. Nie wiem, czy on mi się uda, słuchajcie, ale wyjdziemy tu, tu. Ten oto domek. Ten jest taki z basenem żółty. I idziecie tu. Ja sobie zamknąłem. Jako jeszcze jest w tym domku mit. Gdzie jest tutaj ten sekret? Tutaj jest taki przycisk, naciskacie go, tutaj idziecie. Ten to chyba może wiecie. Tutaj kurczę. Dobra, może być tam jakąś drabinę. Nie, to idzie sprawdzać, czy to może tak działa. Nie, dobra, no to trzeba to kliknąć. Żeby... Bierzemy sobie to. Gdzie to jest? Drabinę gdzieś tu. To bierze. No chyba, że wam się jakoś uda. Ja sobie tak po prostu postawiłem, no. Ja to już nie da po prostu. Co się dzieje? Nie, dobra, nie więcej. Myli mi się to. Patrzcie, i tu jest szpir sobie bierzecie. Tutaj. Tutaj, no. Tam jest takie przejście. Nie, trzeba się pomniejszyć. Trzeba się pomniejszyć. To jest taka woda. Tu jest takie i tu jest takie pomieszczenie. Tururururu. Tu jest takie pomieszczenie. Jeszcze gdzieś jest tam. No, wyjdź na górę, ku. Idziemy. Ja nie wiem, czy to nie jest od basenu. Dobra.
Dobra, no i to jest taki sekret. Dzisiaj na tyle. Kończymy ten odcinek. Do następnego. I zostawcie koniecznie łapeczkę w górę za ten odcinek. Będę bardzo wdzięczny. Wdzięczny. Będę bardzo wdzięczny. No i do następnego odcinka. Elu.